Cześć! Słuchajcie, byłam z mężem w Ostródzie i przejeżdżaliśmy <laughs> przez taki pasaż, to znaczy w sumie to szukaliśmy Orlenu, ale przejeżdżaliśmy obok takiego pasażu, gdzie był Biedronka, Media Expert, coś tam jeszcze i był jakiś sklep wielobranżowy, co już rzadko się spotyka taką nazwę, bo takie mydło i powidło i krzyknęłam, mówię, takie 1001 drobiazgów. A mąż mówi, a może tam jedziemy? Na pewno jakieś duperele będą. Słuchajcie, sklep się nazywał Sklep Wielobranżowy Miniuś. M I N I I U S. Dziwnie się nazywało, ale spoko. Zaparkowaliśmy, słuchajcie, weszliśmy do środka. Mąż jeszcze mówi, o to kupimy od razu pieczywo Biedronce. Ja mówię, spokojnie, wejdziemy do Media Markt. Ja mówię, spoko. No i spokojnie, słuchajcie, wchodzimy, a to faktycznie taki 1001 drobiazgów to za dużo powiedziane. Powiedziałabym, że to taki Chińczyk. Tylko już teraz one się inaczej nazywają w ogóle na T jakoś, czy na Hanoi chyba się nazywają, no nieważne. W każdym razie ten się nazywał Miniuś. No i słuchajcie, pierwsze co to upolowałam magnesy. Wiecie, że ja na lodówce właśnie mam takie uśmieszki i one też, i mam je, przepraszam, zaklikane w koszyku na Allegro. Tu ich jest, moi drodzy, nie wiem ile sztuk. Czy to jest napisane, ile tu jest sztuk? Nie ma. Albo nie widzę. Nieważne. No to ile tu może być sztuk? Słuchajcie, 4. 4 sztuki. A, to trochę mało. 4, a tak, tu jest napisane jak byk, wielkimi literami. 4 sztuki, słuchajcie. Za 5 zł, więc złotówka 25 za jedną sztukę. No taka ta mała, ja mam troszkę większe te magnesy. Ale słuchajcie, potrzebuję tego, bo ja, tak jak Wam mówię, mam kalendarz przyczepiony i różne rzeczy, karteczki na lodówce, które są potrzebne codziennie i nieraz mi po prostu braknie. No one nie kosztują dużo i tamte też, co kupowałam na Allegro, też nie były za duże. One po prostu nieraz odpada ten plastik uśmieszek i zostaje sam magnes. No magnesy sobie je zostawiłam, ale no ten uśmieszek, no już ten magnes tak nie wygląda ładnie, tak? Więc no co jakiś czas po prostu dokupuję i te mam też już zaklikane, więc mogę je odklikać, bo 4 jeszcze mam dodatkowo kupione. 5 złociszy, 4 sztuki. Potem upolowałam, to było pierwsze. Potem upolowałam za 9 zł masę silikonową w kształcie kwiatków i pszczółek, biedronek, motylków.
Do robienia babeczek, czy do robienia muffinków, czy czekoladek. Ja w każdym razie je wykorzystam po prostu w domku letniskowym do lodu. Do robienia lodu będzie fajne kształty do wrzucenia do soku, do wody mineralnej. Więc tak, już w tamtym roku sobie dwie sztuki nakupiłam, tylko że takie małe, drobne. Teraz kupiłam sobie jedne wielkie jajka i teraz mam takie średniawe takie. Także raz na jakiś czas już, raz na jakiś czas, raz już kupiłam, teraz drugi raz i myślę, że już mi wystarczy. Tak, trzecie co, słuchajcie, upolowałam szopa. Teraz już mam kilka już szopów. Bardziej powiem Wam, <laughs> mąż mnie tak jakoś zauroczył tymi szopami, nie wiem, czy ja tak nie do końca jestem przekonana. Ja jednak jestem wierna Muminkom i Kubusiowi Puchatkowi. No ale dobra, mój mąż uwielbia, zakochał się w szopach. Może kiedyś zaadoptujemy szopa. <laughs> No okej, spoko, to tylko mi był żart, chociaż kto wie, marzenia są po to, by je mieć. No i za kubek, słuchajcie, zapłaciłam 9,90. Z jednej strony ma takiego szopka, a z drugiej strony ma takiego samego szopka. Myślałam, że dwa inne są, ale nie, są takie same. Więc kubek jest standardowy na 250 ml. No i na samym końcu już przy kasie, słuchajcie, baterii nigdy dość. Za szóściaka 4 sztuki baterii. Zaraz muszę włożyć w ten odświeżacz matkę, bo już słabo psika, a wczoraj włożyłam świeży zapach, tylko że słabo psika, więc stwierdziłam, że baterie są wskazane. Także dzisiaj takie zakupy. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.